Adam Grabowski, dzień dobry, Adam.
Cześć.
Jesteśmy na Skrze Warszawa w klubie, gdzie jesteś jednym z głównych, jesteś jedną z głównych postaci, jeśli chodzi o sztab trenerski. Wyprowadzka z W C A i implementacja tutaj w nowym klubie i już praktycznie można powiedzieć od września. No zaraz będziemy niedługo rok obchodzić tutaj rocznicę, co prawda za kilka miesięcy, ale rok działalności. Jak w ogóle byś to podsumował, to, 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 to powiedzmy to nowe miejsce?
No tak, jakoś tam, co mamy teraz, maj, tak więc jakoś tam zaczęło to się sypać, w, już wiedzieliśmy trochę wcześniej, w lipcu to się nam tam wyklarowało, że jednak w W C A nie, nie będziemy, nie będziemy z W C A pracowali, po prostu mieliśmy inne pomysły na to, jak ten team ma wyglądać i doszliśmy do wniosku, że się rozstajemy, tak więc zostaliśmy w dobrym momencie, dobrym miejscu, że akurat ta Skra się nam otwierała, natomiast wszyscy mówią o tym, że, że to jest Skra, że to jest Team Skra, natomiast tu trzeba, mówię, małe sprostowanie, bo też fajnie się mówi, bo dźwięczna jest nazwa, dla warszawiaków bardzo historyczna, natomiast my mamy tutaj Nemesis Team, a korzystamy z infrastruktury Skry Sport, tak więc to jest tak jakby wypożyczamy salę od nich. Tak więc tutaj wielkie podziękowanie oczywiście dla Skry, bo tutaj bez, jakby bez nich byśmy sobie nie dali rady, oni bez nas pewnie w jakimś tam stopniu też, tak więc mamy tutaj obopólne e, działanie, które nas pcha do przodu, tak więc no tak, no dziewięć miesięcy oczywiście e, można powiedzieć, że to jest trochę już scementowane. Czasami y, mamy jakiś tam plan na to, jak chcemy widzieć ten, ten team i mam, jak tak rok temu mniej więcej siadaliśmy do tego, żeby to wszystko zebrać do kupy, to, to powiedzieliśmy, że w rok to zrobimy. Teraz już widzimy, że to jest tak duży projekt, chcemy to zrobić oczywiście bardzo profesjonalnie, zaczynając oczywiście od trenerów, których mamy profesjonalnych, tutaj w ogóle nie ma tematu, natomiast chcemy uzupełnić to, co zawsze było dla nas problemem, czyli ca-, cała, cały ten support i dla fighterów, i dla trenerów, tak więc to myślę, że będziemy... Nie chcę jeszcze o tym jakby dużo mówić, bo mówię, bardzo łatwo się mówi o czymś w głowie, natomiast myślę, że za może pół roku, może za rok, może za dwa usiądziemy i wtedy powiem, powiem wam, zresztą sami pewnie zobaczycie, jak ten projekt będzie wyglądał. Wtedy będę jakby bardziej wiarygodny. Mówię, mo-, mówić można dużo, natomiast zobaczymy, co z tego wyjdzie, natomiast mamy plany takie, żeby to być takim trendsetterem, jeżeli chodzi o, o, o kluby, fight kluby. Mamy wszystkie narzędzia, żeby to zrobić i powoli, małymi kroczkami sobie tutaj to implementujemy.
To tak, z, oczywiście nie chcesz gdzieś tam rozwijać tego tematu, ale z tych naj, najpilniejszych, czego wam teraz jeszcze brakuje, żeby już powiedzmy pracować na sto procent, a co już macie i, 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 i jak to po prostu gdzieś wygląda z waszej pozycji, że na tej bazie już można snuć plany, ale jeszcze by czegoś tam ewentualnie brakowało. Mówię o bazie ogólnie tutaj, dostępie do, bo ty pewnie mówisz też o narzędziach jakichś konkretnych.
Mówię o wszystkim generalnie rzecz biorąc. No bazą dla nas na pewno jest to, że mamy trenerów, którzy są doświadczeni. No Robert jakby tutaj Jocz, yy, który się tam troszeczkę udostępnił nam yy, władzy, że tak powiem, yy, dał nam trochę więcej miejsca, może to jest lepsze słowo, dał nam trochę więcej miejsca do, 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 do spełniania się trenersko. Yy, to to jest baza właśnie, czyli ta, te doświadczenie Roberta, no to też mamy jakieś tam doświadczenie. No i te, te, te powiedzmy świeża głowa młodych ludzi, tak? Czyli, czyli ja, Gutek, Bartek Fabiński. Łączymy sobie, jak to mówimy, old school z new schoolem i myślę, że to jest najlepszy, najlepszy, najlepszy miks, bo jakby okej, no na pewno, czy w pracy trenerskiej na, na najważniejsze jest doświadczenie, tak więc ja, ja na przykład nie znam w, jakby w boksie młodych trenerów boksu, tak? Wiadomo, że trener, nawet trener, który ma czterdzieści lat w boksie, no to tak naprawdę to jest rookie, tak? Jeżeli chodzi o trenerów, no znamy tematy takie, że już nawet Freddie Roach to, to, to jest taki dziadek, że już tarczek nie potrafi trzymać, tak? Nie wiem, on teraz ma lat, ale wyda, wydaje mi się, że około siedemdziesiątki. E, I, i tak więc nie, mamy, mamy świeży powiew jakby od swojej strony. Robert nam zapewnia ten właśnie ten old school, super się dogadujemy, w ogóle naprawdę jest fajnie, natomiast brakuje nam, czego nam brakuje, no infra, infra, infrastruktura jest super, generalnie rzecz biorąc nic, niczego nam tutaj nie brakuje, mamy pełną klatkę tutaj, pełnowymiarową klatkę na górze. Eee...
Czyli czynnik numer jeden, który jest potrzebny dzisiaj już, bez którego trudno w ogóle sobie wyobrazić trenowanie.
No, no tak, to tak jakby nie miałbym dobrych rękawic, a próbował robić y, jakieś tam nawet czy boks ogólnie ten, tak więc to, to jest jakby taki must have, jeżeli chodzi o, o ten, a w warszawskich jakby warunkach to o to jest trudno po prostu, bo lokali jest dużo, natomiast mogą być trochę małe, jeżeli duże, to wiadomo, że są czynsze inne i tak dalej. Natomiast tutaj mamy pełną klatkę, mamy ogromną ścianę, mamy dużo możliwości eee, i co? No i jak sam widzisz, środek Warszawy, a jest tutaj bardzo zielono, jest bardzo przyjemnie. Tutaj w ciągu dnia jest genialnie, fenomenalnie spędzać czas. Mamy godzinę już, ja tutaj siedzę już piątą czy szóstą godzinę, bo to jest po prostu fajnie. Jest zieleń, mamy parkingi, które nie są płatne, dla każdego jest blisko, bo to jest centrum Warszawy, no, no super. Brakuje nam tylko jednej rzeczy. Doświadczenie. W sensie takim, że teraz mamy jakiś plan, który, który implikujemy i ten plan No będzie działał, tylko za ile będzie działał, to, to nie wiemy tak naprawdę. No wszystko funkcjonuje hula na sto procent, czyli, czyli to, co, to, co robiliśmy w W C A, na bazie tego jakby zrobiliśmy swój plan teraz. Ile to, to, to potrwa, to nie wiem. No czasami no ja zawsze przywołuję takie baseballowe, baseballowe sytuacje, że trener na przykład miał swoje książki i tymi, te, te książki uzupełniał przez piętnaście dwadzieścia lat, tak? I to był później jego faktor do robienia na przykład teamu. I to też ten team budowało się latami. No, chociażby teraz właśnie ostatnio oglądałem, powtarzałem sobie, na Netflixie jest taki fajny program o, o, o Chicago Bulls, tak? Zrobili, trener zrobił program, wdrożyli go, zajęło im to, nie wiem, pięć sześć lat i potem jak się wszystko rozpadło, to znowu to Chicago Bulls musiało być budowane od zera na nowym trenerze, na nowym, na nowym programie. Tak więc my teraz budujemy ten swój program. Mamy nadzieję, że będzie na tyle unikalny, że znowu powrócimy na, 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 yy, na podium klubów, które, z którego kiedyś spadliśmy, tak naprawdę, bo mówię o W C A, o W C A tak naprawdę, że cała Polska przyjeżdżała do nas, się uczyła od nas. I, i gdzieś to tam nam umknęło, że ten potencjał się skończył. Tutaj mamy potencjał, który się tak naprawdę dopiero zaczynamy, a już jest, jest, no jest, tak mi się wydaje przynajmniej, że jest przeogromny.
Flagowe postacie jak Marian Ziółkowski gdzieś tutaj są, jest Damian Janikowski. W tej chwili gdzieś ty masz takich już upatrzonych zawodników, którzy mogą robić podobną karierę albo być może nawet większą, bo, bo, bo tutaj wiadomo, nie, nie trzeba się zamykać i z marzeniami się kryć gdzieś o, o sukcesach, no bo na pewno takie miejsce, taka baza też będzie, będzie gdzieś zawsze pod tym kątem rozpatrywana.
No, no tak, no, nasz bazą jest oczywiście mistrz K S W, czyli Marian Ziółkowski. E, oczywiście Damiano, no cała ta, ta jakby stara, stara gwardia, no ale tak naprawdę ta stara gwardia, te, te stare <clears throat> wilki, że tak powiem, muszą być podgryzane przez, przez młode wilczki, tak więc jeżeli nam się nie chce przyjść na trening, e, albo mamy jakiś tam gorszy dzień, to ci młodzi nam od razu e, po, po ugryzieniu tyłka od razu nastawiają w, w stan gotowości. Tak więc no, no, no tak, mamy kilku chłopaków, no ale to chyba każdy klub tak ma, że mamy, że, że górę napędza tak naprawdę nam dół teraz, czyli to mówię, te ci młodzi chłopacy, którzy są świetni technicznie już na ten moment, są młodzi, mają tego drive'a, ciąg na bramę, że tak powiem, to, to używam takiego sformułowania. No, nie sposób ominąć tutaj kilka nazw, nazwisk. Mamy Miłosza Kurka, który teraz jest generalnie rzecz biorąc mistrzem Europy amatorskiego M M A w kategorii sześćdziesiąt sześć, w kategorii siedemdziesiąt. Wygrał teraz jakiś tytuł w Anglii mistrza, amator, amatorskiego mistrza M M A Unii Europejskiej.
który jest wielokrotnym mistrzem Polski, Almy i M M A Polska oczywiście. I on tutaj przy przygotowaniach Mariana Ziółkowskiego też jakby tutaj nam bardzo pomaga. Mamy Saszę Mojsze, który jest mistrzem świata Muay Thai, który teraz jakby robi sobie transformację do, do, do świata M M A. Natomiast no, mamy kilka jeszcze takich nazwisk, chłopaków, może nie nazwisk, którzy no, potencjał mają przeogromny. Tak więc dlatego mówię, że oprócz potencjału jakby trenerskiego mamy też narzędzia, czyli mamy, mamy w czym jakby rzeźbić. No i ten team się z dnia na dzień coraz powiększa, no bo mamy teraz około trzydziestu nazwisk, z czego dwudziestu chłopaków jest na początku swojej drogi i już teraz no może nie są jeszcze na poziomie Mariana Żukowskiego, bo wiadomo, że to jest przeogromne doświadczenie, ale go dociążają i wcale po, po sparingach nie widać, że jakoś tam mocno od, odstają. No tak, tak to więc wygląda.
Jest Sara Frota, była zawodniczka U F C u was. Właśnie też byłem ciekawy, skąd się tu wzięła i, i co ją skłoniło, ale dzisiaj widziałem, że chyba się dobrze czuje tutaj w klubie, bo cały czas jest, jest obecna, też pomagała polskim zawodniczkom w przygotowaniach. Jest też Maksim Grabowicz, zawodnik, który walczył w M jeden Global i będzie tutaj też rozwijał się na polskim rynku. Dzisiaj, dzisiaj go widziałem też tutaj wśród, wśród trenujących.
Tak, no jest Maksim, który miał, ma kilka, kilka świetnych walk w A C A z bardzo dobrymi nazwiskami. Właśnie o tych, nie wiem, między innymi nazwiska, nazwiska, nazwiskach mówiłem. Może nie jest młody stażowo, ale wiekiem jeszcze jest młody. Naprawdę tutaj nam dociąża Mariana super. No jest ta Sa- Sara, no i to jest... W... Czy Sara się znalazła tutaj w ogóle przez po prostu nasze znajomości, tak? Mamy jakieś tam kontakty na świecie. Trenowaliśmy z Jankiem Błachowiczem w Brazylii, te kontakty nam zostały. Sara się sprowadziła tutaj do Polski. Pierwszym, pierwszym klubem tak naprawdę, w którym się pojawiła, to, był, to, to byliśmy my. No, mieć na sali mistrzynię Brazylii w jiu-jitsu, bo tak, bo Sara ma ten tytuł, jest mistrzynią Panamsów, czyli mistrzostw obu Ameryk tak naprawdę też w jiu-jitsu, no to jest świetną artystką M M A tak naprawdę. No, mamy nadzieję, że nie znudzi się jej polska pogoda i że zostanie z nami na, na dłużej, bo tak naprawdę no,
Zimę przetrwała tutaj u was.
zima jakoś przetrwała, <laughs> tak, teraz będzie jest na pewno lepiej. Natomiast też sobie troszeczkę życie poukładała tutaj, bo wiadomo, że jak wszędzie gdzie się zmienia, to na początku jest trudno. Już się powoli tutaj odnajduje, no, z nami się też fajnie do, dogadujemy z nią, jest jakaś tam wspólna chemia. No, No, jest klasowym zawodnikiem i też pomaga dziewczynom, żeby rozwinąć jakby kobiece M M A na dosyć, wciągnąć to na dosyć wysoki poziom z tego powodu, że no, tak naprawdę dziewczyny są pojedynczymi sztukami na sali, tak? I, i, i ten level tych dziewczyn jest ciężko sprawdzalny, że tak powiem, tak? Bo to dopiero w walce wychodzi, natomiast no, polskie dziewczyny przeważnie się biją z, między sobą, natomiast ona tutaj, że tak powiem, wyznacza nam punkt odniesienia względem, względem świata Brazylii, no bo była w U F C, no, też wygrała tego kontendera brazylijskiego, tak więc no, poziom ma genialny. No, do przodu tylko tak naprawdę, mając takich zawodników, yy, aż miło się przychodzi codziennie na salę.
Bardziej ją sytuujecie jako przyszłą kadrę trenerską, bo nie, nie wykluczone, że może się związać gdzieś tu z Polską, czy raczej na razie skupienie jest tylko i wyłącznie na jej karierze zawodniczej, bo też jestem ciekaw. Wiem, że ma jakąś walkę w tej chwili w planach, chyba poza polskim rynkiem.
Znaczy ma walkę, natomiast no jakby yy, najłatwiejszą formą zarabiania trenerów, tak na-, zawodników, przepraszam, jest tak naprawdę dorabianie gdzieś tam sobie komercyjnymi klientami, gdzieś tam yy, tak zwanymi robieniem prywatek. Tak więc ona się na ten moment skupia na, na tym, żeby się w Polsce jakby utrzymać, yy, jakby rozpropagować swoje nazwisko. Raczej się będzie skupiała na własnej karierze, natomiast no, nie zamyka na pewno drzwi trenerskich. Czy będzie u nas? Kto wie. Być może tak, być może nie. Może przejmie sekcję kobiecą, bardzo możliwe, która, która, którą, którą yy, no nie powiedziałbym, że budujemy, natomiast mamy dwie albo trzy dziewczyny, które są naprawdę charakterne, pokazują się fajn-, z fajnej strony. Być może tak, nie zamykamy tego okna. No na, na pewno wiemy, że ona jest, no, tak jak mówiłem, że jest mistrzynią w jiu-jitsu, a tak naprawdę ona się wywodzi ze stójki, tak? Ona jest z, z jakiegoś, tak, nie, nie do końca pamiętam na, nazwy miasta, miasta, ale to jest coś takiego jak Curitiba, tak? To jest wyznacznik jakby takiego poziomu yy, yy, Muay Thai, tak? Yy, jest takiego mocnego, yy, z takiego mocnego miasta, gdzie, yy, gdzie się trenuje tylko i wyłącznie Muay Thai i ona dopiero Nie, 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 nie pamiętam, nie chciałbym skłamać, ale Cur-, Curitiba na Manaus, ona tylko, to jest miasto, które jest w środku Brazylii gdzieś tam, nie?
Nie Manaus? Aha, w interiorze, czyli.
Tak, tak. I ona dopiero po, po jakiejś tam e, krótkiej karierze w Muay Thai poszła do jiu-jitsu, czyli się przeprowadziła do, do Rio i zaczęła robić sobie w T F T, T F T Team. Natomiast ona jest klasowym stójkowiczem tak naprawdę i być może, mo-, jeżeli zostanie w Polsce, będzie chciała tutaj, widzi tutaj siebie jako, jako, jako yy, obywatel po prostu Unii Europejskiej, czy tam Polski nawet, to, to, to jak najbardziej tak, no czemu nie?
Adam, przejdźmy teraz do, krótko do tematu, który tobie jest zawsze bliski, czyli jiu-jitsu. Jak w ogóle wygląda tutaj jiu-jitsu u was? Ty prowadzisz zajęcia, czy jeszcze masz jakichś trenerów, na których możesz liczyć w razie, w razie powiedzmy wyjazdu, w razie jakichś urlopów, innych rzeczy?
No i jak ogólnie, powiedzmy, wygląda w tej chwili rynek jiu-jitsu z waszej tutaj perspektywy?
Znaczy no jiu-jitsu to jest jiu-jitsu, jakby ja, ja...
Czy bardziej skupiasz się już tylko na M M A?
Czy nie, nie, znaczy ja jako, jako trener oczywiście prowadzę zajęcia grupy komercyjnej, czyli zwykłe jiu-jitsu, natomiast ja nie, w M M A nie nazywam tego jiu-jitsu, bo to tak, tak naprawdę jiu-jitsu nie do końca jest, tylko ogólnie to jest grappling, tak? To są elementy judo, to są elementy za-, zapasów, oczywiście elementy jiu-jitsu, e, jakiegoś catch wrestlingu, tak więc jiu-jitsu bym tego stricte nie nazwał tak naprawdę, tak więc jiu-jitsu, okej, wieczorami sobie robię oczywiście treningi komercyjne w klubie Copacabana Ursynów, natomiast tutaj się skupiam na grapplingu. Yy, no jestem ja tak naprawdę, ale no, yy, oprócz tego, że no, nie, nie można zapomnieć, że Robert jest czarnym pasem yy, judo, klasowym yy, zresztą, no też jest czarnym pasem jiu-jitsu oczywiście, Bartek też jest parterowcem, tak więc tak, się wywodzi z judo, tak więc tutaj mamy super, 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 super się uzupełniamy.
Też z judo się wywodzi chyba.
No i mówię, jakby już po tylu latach pracy z Robertem i z Bartkiem Fabińskim, jakby znamy się, nie wchodzimy sobie w kompetencje i się bardziej uzupełniamy, czyli robimy tak jakby troszeczkę na zakładkę, nikt nikogo tutaj nie podważa i to jest tylko nas prowadzi do przodu. Z tym jiu-jitsu jest różnie, bo no, chociażby w ten, w tamten weekend widzieliśmy, co zrobił Kron, Kron Gracie, tak? No, no, oprócz tego, że nie miał woli w ogóle do, do prowadzenia walki, no tak jakby te jiu-jitsu już, no to jest trudna, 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 trudna rzecz tak naprawdę. No i yy...
Ale mi się wydaje, że bardziej spektakularną rzecz zrobił Brendan Allen, walcząc z André Munizem. Nie wiem, czy, czy pamiętasz, kojarzysz tą walkę, kiedy poddał e, czarny pas z czterema belkami młody amerykański zawodnik, który bez kompleksu wyszedł do tej walki.
no z tym André Munizem to w ogóle mamy też taką historię, bo byliśmy w Brazylii przez ileś czasu i to był właśnie on z tego S T F T M M A. Tak więc my z nim zrobiliśmy sobie kupę rundek, ja z nim robiłem kupę rundek, Robert z nim zrobił kupę rundek, w ogóle Bartek Fabiński zbił się z nim na U F C. I się kolegujemy, że tak powiem, kilka razy się widzieliśmy w różnych częściach świata. I no, no, to, to, no to właśnie o tym mówię. No, Muniz jest jeden z przykładów tego, że można przegrać, bo będąc, Muniz jest bardzo utytułowanym zawodnikiem jiu-jitsu i można przegrać przez, przez parter, no ale to nie jest jedyny, jedyny przypadek. No takim chyba najgłośniejszym przegranym to był e, e, Ricardo, Ricardo Vieira, który przegrał z niebieskim pasem przez duszenie ręka-głowa, czyli generalnie rzecz biorąc przez chyba jego koronne techniki. W trzeciej rundzie go udusił. Tak więc no to mówię, no to yy, dlatego mówię, że to jiu-jitsu to nie jest takie to tak naprawdę jiu-jitsu. No mówię, Kron jakby oprócz tego mówię, no to chyba największym faktorem tego, że przegrał tą walkę, było to niechęć w ogóle do prowadzenia jakiejkolwiek walki. No jakby ktoś go wprowadził na siłę do tej, do tej, do tej, do tej, do tej klatki, natomiast no, no takie klasyczne jiu-jitsu z dołu, no to no nie, no to nie są już na to chyba no czasy. No, no, kolejna walka z tej karty, Walczył Lopez z Jardi, nie, Lopez,
Z Mowsarem Jewlojewem.
dokładnie tak. To była świetna, na, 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 na szczęście, na szczęście kolejna walka była świetna grapplingowo, tak więc ten grappling się jakby troszeczkę nawet z dołu obronił.
Tak, kapitalny pojedynek. Kręcił niemożliwie po prostu tam i był bliski chyba dwa razy poddania.
Pięć. Pięć razy.
Pięć, to no tak, ale ta dwa takie widziałem, że myślałem, że już jest koniec, tak?
No, y, Balacha było blisko, tam trójkąt nogami był dosyć blisko, Kimury była dwa razy chyba blisko. No nieważne, ale to, to jakby pokazuje to, że te jiu-jitsu to, to nie jest takie jiu-jitsu, że to trzeba gdzieś tam ten zrobić, ten miksik sobie, tak więc y, y, judo, zapasy, jiu-jitsu, y, no to miks, no po prostu miks. Tak wygląda teraz scena, ale to, to, trzeba, trzeba mieć po prostu otwartą głowę. Bardziej um, jiu-jitsu inaczej. Yy, zmieniły się, że tak powiem, pewne, pewne zasady, a te, może nawet mity a propos jiu-jitsu. Jiu-jitsu nie ma z dołu tak naprawdę. No nie ma. Pierwsza zasada jiu-jitsu dla mnie według, te, według mojej teraz doktryny jest taka, żeby być, żeby być z góry. Nie jesteś z, nie jesteś z góry, bądź chłopem, który jest z góry po prostu, tak?
Ale to nie, nie znajduje odz- odzwierciedlenia w, przy, powiedzmy, w przepisach i jakby ten sport nie idzie w kierunku M M A, bo nadal są punktowane akcje z dołu, tam się w punktacji nic nie zmieniło, o ile, o ile jestem na bieżąco, a w miarę jestem na bieżąco, jeśli chodzi o, o jiu-jitsu.
Wstań, zrób sweep. No właśnie, i to, i to jest, tutaj się te, te ogólnie te, yy, mamy brazylijskie jiu-jitsu, czyli te w kimonach, mamy no-gi i mamy, mamy ten grappling pod M M A. I teraz to są trzy różne rzeczy. To tak jakbyśmy porównali squasha, tenis stołowy i tenis, yy, zwykły tenis, tak? Niby mamy podobne, podobne rzeczy, mamy piłkę, dwóch grających i, i odbijamy, że tak powiem, brzydko paletką yy, tą piłkę. Yy, natomiast to są trzy różne sporty, to jest różna dynamika, jest różne, różna, różne, yy, różne rzeczy. I yy, kimona troszeczkę odleciały totalnie, bo tam się zaczęło robić już tak, że były wymyślone dosyć abstrakcyjne rzeczy, te w przepisach oczywiście. I to jest fajne, bo z jednej strony no, to jest taka sztuka dla sztuki robienie i to, to, to jest ciekawe, natomiast no, to już się zrobiło bardzo odrealnione. Dlatego te, mówi się, że te jiu-jitsu w kimonach jest yy, dosyć daleko od tego grapplingu pod, pod M M A. Yy, bo mówię, tam są chwyty za poły chociażby taka, no to
Są duszenia kołnierzem chociażby, tak?
tak, to, to nie jest nowość, bo to duszenie kołnierzem w judo mamy od kilkudziesięciu, jak nie kilkuset lat tak naprawdę, tak więc poło się dusiliśmy. Natomiast to teraz jest walka lapelami, która nie jest nową, no, nowością jakoś tam super, natomiast już jakiś czas tam jest, powiedzmy pięć siedem lat na, na rynku, natomiast to jest abstrakcja jakaś totalna, że wiążesz jak sznurkiem swojego przeciwnika ręce, nogi albo w ogóle jego cały korpus. Tak więc to, to się zrobiło, to odjechało strasznie. Yy, No-gi, czyli ten drugi jakby sektor, yy, sektor grapplingu, No też troszeczkę odjechało, no bo są leglocki, wchodzenie pod przeciwnika i tak dalej, no ale to jest bardziej realna już walka. No i najbardziej realną walką tak naprawdę, no bo chyba o to chodzi w, w tym wszystkim, no to jest ten grappling pod M M A, tak? Czyli, z, czyli bliżej to jest nawet może zapasów tylko tego folk stylu, tak? Czyli, czyli tych amerykańskich, amerykańskich zapasów, kiedy trzeba przeciwnika przytrzymać, tak? Jeżeli go możemy przytrzymać na, na, na macie, to wtedy go możemy uderzyć, nie? Chociażby, tak więc ta, tak to mniej więcej się teraz rozkłada, tak więc siła jest teraz na tym najbliżej pewnie w catch, catch w wrestlingu, w zapasów, B J J no gi, tak mniej więcej to się rozkłada.
Zapytam Ciebie jeszcze, wrócę do klubu na koniec i chciałem Ciebie zapytać, Adam, będzie wkrótce rok, powiedzmy, siadacie i dyskutujecie tutaj nad rozwojem, nad planami, jak to będzie wyglądało w przypadku Nemesis Team? Czy, czy, czy po prostu na bieżąco jesteście z walkami i gdzieś idziecie i czasami nie ma jakby tego, tych możliwości podsumowania. Dzisiaj widziałem, że dość długo dyskutowaliście, też pewnie jest wiele jakichś tematów z analizami walk, z zestawieniami i tak dalej, i tak dalej. Jak to, jak to w ogóle chcecie, powiedzmy, po roku działalności zrobić?
Znaczy my to od dawna chcieliśmy zrobić, już wprowadzić pewne, pewne, pewne zmiany jeszcze w W C A, tylko tak jak mówię, no tam było trudno z powodu rozbieżności interesów tak naprawdę. Ciężko było nam przeforsować pewne rzeczy. No tutaj mamy, jak my już wiedzieliśmy kilka miesięcy przed tym rozpadem, że już z tego nic nie będzie tak naprawdę, bo to mówię, to już nie, nie chodzi o to, to takie trochę rozstanie w związku, tak? Już po prostu wszystkie metody na, na jeżeli w małżeństwie oczywiście nie idzie, tak? Wszystkie metody naprawienia tego związku wyczerpaliśmy, no to tak naprawdę no, podjęliśmy decyzję, że się po prostu rozstajemy, tak? Nie kłócąc się, no przynajmniej z naszej strony tego nie było. I od początku wiedzieliśmy, co my chcemy zrobić. Wiedzieliśmy, jeszcze pamiętam, mam te notatki jeszcze, to one były z, po, z początku czerwca tamtego roku, i kiedy siedziałem z Gutkiem i, i robiliśmy sobie takie burze mózgów, no to te, te, te notatki tak naprawdę to może mamy z dwadzieścia do trzydziestu procent więcej, natomiast to jest, my już na początku tworząc Nemesis wiedzieliśmy, co chcemy zrobić. To się oczywiście teraz jeszcze klaruje, szlifujemy to, bo to wiadomo, że to nigdy nie będzie idealnie. To coś, co myśleliśmy, że w, w rzeczywistości e, będzie funkcjonowało, mogło nie funkcjonować, tak więc zmieniliśmy to, doszlifujemy, natomiast no, wszystko idzie do przodu. Ma, mamy plan, mamy, mieliśmy go od, od, od kilku lat tak naprawdę mieliśmy go w głowie. E, nam to dorastało, e, dorastało. No, On jeszcze cały czas ewoluuje, się uczymy cały czas. To nie jest tak, że ja mam, ja mam czterdzieści powiedzmy lat, ale trenerem jeszcze jestem młody. No muszę, że tak powiem, liznąć tej pracy trenerskiej z każdej strony i to nie patrząc tylko na jiu-jitsu, tylko muszę to połączyć z tą stójką, muszę to połączyć z tymi zapasami, muszę bazować na tym, na tej, na tych statystykach, na tej twardej, na tych twardych danych, które mamy. Muszę patrzeć w przyszłość, no bo nie chcemy być klubem, który, który jest, je po prostu jest, tylko chcemy być znowu, wrócić na top, chcemy być trendsetterami, nie tylko w, nie tylko w Polsce, tylko nawet w Europie, może i na świecie nawet. I, i tyle, no. Nie chciałbym, tak jak, tak jak powiedziałem w którymś tam momencie, nie chciałbym mówić, co mamy w planach i, i żeby to się nie sprawdziło, porozmawiamy za dwa lata, powiem wam, jakich narzędzi użyliśmy. Nawet będę, będę, myślę, że będziemy już wtedy krok albo dwa dalej, tak więc myślę, że będę mógł te narzędzia nawet udostępnić, tak jak programy olimpijskie. Programy olimpijskie w ogóle są dostępne na, na, w internecie nawet za darmo, tylko że to są programy sprzed, jest to chyba taki obowiązek sprzed dwóch igrzysk jakby udostępnianie, tak więc jakby to, to powoduje to, że te mniejsze klubiki się rozwijają, patrzą na nas, obserwują, się też rozwijają, co, co powiększa ilość dobrych klubów, a tak naprawdę duża ilość dobrych zawodników, dużych klubów, no jakby robi nam wszystkim dobrze i to, trzeba, i to się będzie dobrze oglądało profesjonalnie, my będziemy coraz lepsi, lepszymi trenerami, nasi zawodnicy będą coraz lepszymi zawodnikami, tak więc to, to jest taka maszyna y, samonapędzająca się. Oczywiście to będzie trwało i będzie wymagało bardzo dużo uwagi. To tak jak mówię, ja dzisiaj tutaj jestem od dziesiątej trzydzieści, wczoraj byłem od dziewiątej trzydzieści, też o tej godzinie wychodziłem, kupa, kupa przed nami roboty. Ale, ale tak, no jakby ja jestem super zadowolony z tego, w którym miejscu jesteśmy. Nie wiem, gdzie będziemy w przyszłości. No, jakby czas pokaże, ale no, jesteśmy super zadowoleni z postępów i z, z tego, co, co będzie za chwilę.
Czyli ta robota ma sens.
No, wynik się zawsze obroni, tak więc to, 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 to jest najważniejsze. Tak więc ja mogę gadać, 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 jeżeli nie będzie wyników, to wszyscy powiedzą, no ładnie mówię, ale co z tego, tak? Lepiej siedzieć cicho, yy, nic nie mówić i po prostu pokazać swoich uczniów i powiedzieć, co ja muszę dodawać, tak? Yy, mam nadzieję, że tak będzie. Yy, mamy wszystkie sygnały na to, czy tak się stanie, nie wiem. Mówię, jestem daleki od składania jakichś deklaracji, mamy wszystkie sygnały na to, że to będzie funkcjonowało, ale no mówię, to jest kupa roboty i to są plany na No na lata, ale jak siadaliśmy rok temu, to tak mówiliśmy, że to będzie, mówimy chłopaki, to będzie dwa, trzy lata roboty po prostu po uszy od rana do nocy i myślenia o tym, i układania planów indywidualnych, grupowych i kupa rozwoju też nad sobą, bo to nie można zapomnieć, że my się też musimy jako trenerzy rozwijać. No, ale myślę, że będzie dobrze.
W takim razie trzymam kciuki, żeby wam się spełniło, bo rozwój każdego klubu jest rozwojem polskiego M M A, polskich sportów walki, jiu-jitsu, tak jak powiedziałeś, wielu odmian różnego rodzaju. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Zapraszamy serdecznie, jeśli ktoś ma okazję, o-, ochotę skorzystać. Tutaj jest to centrum Warszawy, można praktycznie w przystępny sposób dojechać, jadąc z lotniska nawet, albo jadąc na <laughs> lotnisko. Więc to jest chyba naj-, naj-, najlepszy wskaźnik, gdzie, gdzie jest usytuowana Skra Warszawa i Nemesis Team, więc zapraszam bardzo serdecznie. Adam Grabowski, dziękuję bardzo, Adam, za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zapraszam.